Witajcie kochani w przekazie karty dnia na 2 kwietnia, czyli na piątek, Wielki Piątek. Dziś Pan Jezus będzie ukrzyżowany. No i mistyczna jest ta dzisiejsza karta dnia, bo przecież jest to kapłanka. Kapłanka, która tutaj wyraźnie ukazana jest jako kapłanka, <laughs> jako tarocistka, wróżka, magiczka, no taka pani, która jasno widzi, jasno słyszy i zapewne jasno czuje. Także kapłanka, która nam mówi, a no właśnie, ja Wam przypominam, że to jest tarot 78 drzwi, a zatem jakieś drzwi dziś otwieramy. Otwieramy drzwi do świata cudów. To jest wejście w świat nieznany. To jest otworzenie drzwi do swojej podświadomości. To jest takie wsłuchiwanie się w nasze wnętrze. To jest przeczuwanie, to są intuicje, to są sny. Sny, które są snami proroczymi, to są znaki w snach. To jest słuchanie swego wnętrza, to jest rozmowa ze swoją duszą, to jest odkrywanie tego, co jest w nas ukryte przez nas samych. To jest ten paradoks, że my sami sobie ukrywamy pewne rzeczy, pewne sprawy między nami. Nie chcemy w coś uwierzyć, przyjąć tego do naszej świadomości i to staramy się ukryć. Różne to mogą być rzeczy. Ale oczywiście tarot 78 drzwi mówi, że dziś mamy szansę otworzyć te drzwi i zaakceptować siebie, takimi jacy jesteśmy. Zaakceptować sprawy tak, jakie są. To jest rozwijanie siebie, rozwój swojej duszy, praca nad sobą, praca duchowa, to jest rozwinięcie skrzydeł, poszerzenie się naszej <laughs> energii. Piękna karta. To jest karta, która mówi nam, że jeśli potrafimy cierpliwie pozwolić, aby sprawy się same zadziały, to one się zadzieją. Jeśli przestaniemy naciskać, chcieć, Burzyć się, nerwić i tak dalej, to wtedy naprawdę sprawy się ułożą same. Idealnie, więc jutro może być ten dzień. Dziś może być ten dzień. A jutro kto wie, jutro może będą owoce naszego dzisiaj, naszego przejścia przez arcykapłankę. To jest oczywiście karta, która nam mówi o dualizmie, o przechodzeniu przez dualizm, czyli przez postrzeganie świata na zasadzie dobra i zła, na zasadzie przeciwieństw. Tutaj oczywiście Was odsyłam do opowieści na każdy tydzień najnowszej, czyli opowieści o arcykapłance, tak? Głupiec poznaje kapłankę i opowieść o dualizmie, o przekraczaniu tego, o lęku i miłości, o świadomości bycia jestem, bycia jam jest, tak? O tym, jak to ważne jest zrozumienie, że nie jesteśmy ani brzydcy, ani definiowanie nas na zasadzie określeń jest błędne. Jedyną prawdą o nas samych jest to, że jesteśmy. Jestem, jam jest. No, dlatego nie będę tutaj powtarzać już całej opowieści, więc zachęcam po prostu, aby zerknąć na tą opowieść na każdy tydzień o kapłance. Także wizje, taroty, magia i czary w dzisiejszym dniu będą faktycznie bardzo mocno widoczne. Mistyczny dzień, dzień odkrywania siebie, przechodzenia przez granice dualizmu, przez zasłonę między światami. Jakkolwiek to zabrzmiało, to wszystko służy waszemu dobru, waszemu rozwojowi duchowemu. Miłego dnia, trzymajcie się, cześć.